I'm an albatross. I'm an albatross.
Siemano, tutaj Citrox. Chciałem was wszystkich przeprosić za to, że nie było ani jednego filmiku przez tak długi czas. Lecz miałem przerwę od YouTube'a oraz komputera. Lecz teraz wracam i spróbuję się nagrywać, postaram się nagrywać więcej filmików. I myślę, że to docenicie oraz bardzo was jeszcze przepraszam. Trzymajcie się wszyscy. Elo. Więc tak, na trzecim miejscu znajduje się legenda Makier, Makro, czyli Wifon, Black Fuzzy, czyli ten jego edit Fuzzy'ego, tylko że on jest czarny. No to jest miejsce trzecie. Gratulacje za bardzo ładnego tekstu packa.
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour AronChupa et Albatraoz. C'est parti!
Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese like a owl. Money, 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 ho. Chinka, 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 blow. Lori was a witch. Yeah, a sneaky little bitch. So fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Na drugim miejscu znajduje się Texture Pack by Fisiek, czyli jego texture pack z Virtus Pro. Naprawdę fajny texture pack, polecam. Link w opisie.
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour AronChupa et Albatraoz. C'est parti!
Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese and like a owl. Money, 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 ho. Chinka, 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 blow. Lori was a witch. Yeah, a sneaky little bitch. So fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Więc tak, na pierwszym miejscu, przepraszam, znajduje się Texture Pack by ROZWIN. Naprawdę super texture pack. Dawno takiego nie widziałem. Lecz co, zapraszam was wszystkich do oglądania. Z tego texture packa oczywiście.
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour AronChupa et Albatraoz. C'est parti.
Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese and like a owl. Money, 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 ho. Chinka, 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 blow. Lori was a witch. Yeah, a sneaky little bitch. So fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Ram pam pa dam.